Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Wronek. Rozrzucamy obornik. Drugi vlog z tego. Tutaj jesteśmy na kolejnej działce. Tu mamy chyba pół hektara, czy tam ponad pół hektara. Tu trochę chyba więcej. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rządki? Raz, dwa, trzy, cztery. Najprawdopodobniej cztery. Nie, czekaj, raz, dwa. No, cztery rządki mamy. Po długości 700 metrów albo i więcej, tu jest nawet jeden rozrzutnik na jeden rządek. I widzę, że chyba zabraknie. Albo tak na styk będzie, albo zabraknie. Tam już tam się kończy towar. I takie, że czwóreczką szybszym biegiem. Teraz troszkę ściąga. Takie, że Co ja tam wydmuchałem? Patrzcie. Co przeleciało. Pas. Jak to się nazywa dokładnie? Ten, co się spina. Kurna. Co to tam robiło? Akurat włączyłem kamerę. Fajnie. No, mamy pas. Troszkę rozszarpało go tutaj. Ale jest git. Dobra, wsiadamy. Lecimy dalej. Zdobycie mamy. <clears throat> Gardełko mnie zaczyna boleć. Także mamy taką zdobycz. Wcześniej coś takiego jeszcze znalazłem. Kawałek metalu. Nie wiem, co to tam w tym jest. No powinno starczyć chyba tak na styk akurat.
Coś się zachmarzyło nam, pewnie chyba będzie padało. Taka chmara przyszła. O, i na styk akurat starczyło. Dobra, stopujemy. Wyłączamy śmigło. Wrócimy sobie tędy. No, coś tam się zachmarzyło. Jakoś. Czwóra od razu. Gdzie to? Idzie pomału. Także najprawdopodobniej zabraknie nam trochę tego. Ale tyle to już. No zobaczymy, co nam tam sobie wymyśli, ale mi się wydaje, że to długo nie zabrakło, to się sypnie więcej nawozu i nie ma co przesadzać. Dobra, chyba już. No. Także jeden rozrzutnik, to może trochę podnieść. Jeden rozrzutnik na jeden rządek. Także tak. I nie ma co gadać, także zdobyliśmy fajną zdobycz. I ten, znaczy no, to jest pas ten transportowy chyba, tak? Czy jakoś tak do ściągania ten. No. I jedziemy się ładować. Widzimy się przy kolejnym rządku, przy drugim rządku. Także do zobaczenia. Także to wszystko w tym odcinku chyba. Zaraz my z tatą jeszcze cokolwiek go obtrzepiemy. Tam co zostało. I no. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie, piszcie jakieś fajne komentarze, co byście chcieli zobaczyć. No i to wszystko. Dzięki za oglądanie, na razie i cześć.